Lisek Fredzio i jesienna zabawa. W głębi pachnącego żywicą lasu, tam gdzie korony drzew tworzyły kolorowy parasol z liści, a wiewiórcze ogonki wyglądały jak płomienie tańczące na wietrze, znajdowała się wyjątkowa wioska. Wioska zwierząt. To właśnie tam, wśród leśnych ścieżek, mchów i żołędzi, mieszkał Fredzio, sympatyczny i towarzyski lisek. Pewnego pięknego jesiennego poranka, gdy powietrze było rześkie, a liście pod łapkami szeleściły jak papierowe paczuszki, Fredzio siedział pod starym dębem razem z wiewiórką Basią i świstakiem Heniem. Basia, śmiejąc się, podrzucała radośnie liście w powietrze. Jej rude futerko lśniło w słońcu, a ogon unosił się z gracją baletnicy. Henio siedział spokojnie z boku, z liściem w łapkach i zamyśloną miną. Patrzył na wszystko z ciepłym uśmiechem. Spójrzcie na ten żółty, powiedziała Basia, rozkładając liść jak wachlarz. Jak promień słońca. A ten czerwony wygląda jak płomień, dodał Fredzio, machając nim teatralnie przed nosem. Henio skinął głową. Jesień maluje świat najpiękniejszymi kolorami. Uwielbiam tę porę roku. W tym momencie zza drzewa wyszedł dziadek niedźwiedź. Miał na sobie kamizelkę i okulary zsunięte na koniec nosa. W łapie trzymał grabie. Dzieciaki, czas na małą pomoc, mruknął łagodnie. Ścieżki w wiosce całe zasypane liśćmi. Trzeba je zagrabić, żeby nikt nie potknął się, idąc na herbatkę do pani Sowy. Oczywiście, zawołał Fredzio i klasnął w łapki. Będzie wspaniała zabawa. I tak cała trójka wzięła grabie i ruszyła do pracy. Liści było co niemiara. Złote, czerwone, brązowe, rude, nawet jeden fioletowy. Pewnie wyjątkowy prezent od klonu. A co, gdybyśmy grabili liście w jedno miejsce? Zaproponował nagle Fredzio. Pod dębem. Będzie szybciej i może coś z tego będzie. Jak zwykle masz jakiś chytry plan, zaśmiała się Basia. Tym razem brzmi całkiem sensownie, mruknął Henio z uśmiechem.
Po zakończonej pracy przyjaciele usiedli na chwilę pod dębem, by odpocząć. Fredzio rozciągnął się leniwie na trawie, Basia piła wodę z żołędziowego kubeczka, a Henio wyciągnął z kieszonki małą harmonijkę i zagrał kilka wesołych dźwięków. Liście szumiały cicho, jakby tańczyły w rytm melodii. Nawet ptaszki na chwilę ucichły, słuchając tej leśnej, koncertowej chwili. Jesień ma w sobie coś magicznego, mruknął Henio, odkładając harmonijkę. To najlepszy czas na wspólne chwile. Pod dębem powstała imponująca góra z liści. Miękka, kolorowa, kusząca. Fredzio spojrzał na nią, potem na nisko rosnącą gałąź i rzucił porozumiewawcze spojrzenie przyjaciołom. Skaczemy? Basia zapiszczała z radości. Henio tylko westchnął i pierwszy wdrapał się na gałąź. Zaczęła się najlepsza zabawa tego jesiennego dnia. Skakanie z gałęzi prosto w kupkę liści. Śmiech, pisk i chlupot liści rozchodziły się po całej wiosce. Każdy skok kończył się miękkim puf i wybuchem radości. W pewnym momencie podszedł do nich nieśmiało Jeżyk Maciuś. Miał lekki uśmiech i łapki splecione za plecami. Hej, mogę też poskakać? Fredzio aż podskoczył z entuzjazmu. Jasne, że możesz. Im nas więcej, tym weselej. Basia jednak skrzywiła się lekko. Tylko, no wiesz, Maciusiu, twoje kolce. Jeżyk spuścił wzrok. Rozumiem. Boicie się, że was przypadkowo ukuję. A może, odezwał się Henio, marszcząc czoło. Masz jeszcze swój rowerowy kask? Mam. Jeżyk rozpromienił się. Nawet z naklejką wiewiórki ninja. Idealnie, uśmiechnął się Henio. Kask ochroni ciebie i nas. A poza tym wygląda super. Zadowolony Jeżyk wrócił w mig z kaskiem na głowie, a zabawa rozpoczęła się od nowa. Teraz skakali już we czwórkę. Fredzio robił salta, Basia kręciła piruety w powietrzu. Henio skakał z gałęzi z gracją i spokojem. A Jeżyk? Cóż, Jeżyk po prostu był w siódmym niebie.
Nagle, gdy Basia wspięła się trochę za wysoko i próbowała zrobić powietrzną gwiazdę, zachwiała się i zaczęła spadać. A, krzyknęła, machając łapkami. W ostatniej chwili ktoś złapał ją za łapkę. To był Jeżyk Maciuś. Trzymał ją mocno, a jego kolce sterczały groźnie, ale dzięki kaskowi wszystko skończyło się dobrze. Ojej, dziękuję, Maciusiu, wyszeptała Basia. Gdyby nie ty. Od czego są przyjaciele? Odpowiedział Maciuś, czerwieniąc się aż po koniuszki uszek. W tym momencie zza krzaków rozległ się głos. Fredziu, podwieczorek, poziomki i orzeszki. To była mama Fredzia. Jej głos był jak najpiękniejsza melodia po całym dniu zabawy. Pędźmy, zawołał Fredzio i wszyscy ruszyli biegiem przez las, skacząc, śmiejąc się i rozrzucając liście na wszystkie strony. Gdy dotarli do altanki, gdzie czekał stoliczek zastawiony miseczkami z poziomkami, orzeszkami i gorącą herbatką z malin, cała czwórka usiadła razem. Uśmiechnięci, zmęczeni i szczęśliwi. Wiecie co? Powiedział Fredzio z buzią pełną orzeszków. Jutro zrobimy jeszcze większą górę z liści. Ale najpierw odpoczynek, westchnął Henio, siorbiąc herbatkę. I kask dla każdego, dodała Basia z uśmiechem. Wszyscy się roześmiali. Przyjaciele, siedząc obok siebie, obserwowali kolorowe listki spadające lekko na ziemię. A gdzieś w koronach drzew wiatr poruszył ostatnie liście, jakby chciał szepnąć, że dobrze jest być razem.